Dobra, która jest godzina? Dobra, już mniejsza z tym, idę się ubrać. No, jest okej. Dobra. Jeszcze tylko pracę domową zapakuję i będzie dobrze. Dobra, spakowana, mogę iść. Wow! Wow! Mamo, kochanie. Był remont? Tak, był remont w nocy. No. I co, podoba ci się nowa kuchnia? Okej. No hej. Hej, Emi. Ja dopiero co przyszłam. Poczekaj chwileczkę, ja tylko pójdę odłożyć plecak. Pójdę z tobą. Okej, chodź. No to dalej wkładaj ten plecak. Okej. Dobra, chodźmy. Gdzie jest Bella i Styl? Zawsze muszę zachorować wtedy, kiedy ich najbardziej potrzebuję. Ty idziesz? Tak, już idę, ale ty szybko chodzisz. Ten konkurs piosenki, nie zapisałyśmy się. To dalej, zapisuj nas. Okej. Już. Okej, chodźmy. Ok. Ech, znowu tak szybko biegniesz. Chodź już na lekcję. Okej. Oj, uważaj, przewróciłaś się. Ach, ty mnie przewróciłaś. Chodź na lekcję. Dobra, dobra. I to ja już idę na pa. No, na razie. Snajper! Czego chcesz? Czekaj chwileczkę. Czego chcesz? Mogłeś mnie zdradzić z tą głupią Emi. Jak mogłeś? My nie chodzimy. Już ci wtedy mówiłem, tak? A ja myślałem, że żartowałeś, bo ty zawsze żartujesz. <laughs> Ty wyglądałem, jakbym żartował? No. <laughs> Na razie. Per. Zapomniałam.
Na, na, na.
Jak mam to zrobić?
Mija wiele lat, to nie był nasz czas. Dużo się
Znowu. Halo? No hej Emi, to ja Roki. Mogę przyjść na tą próbę? No, przychodź. No to pa. Pa. No więc przed lekcją zapomniałam zabrać pracy domowej. Był ten duży włyk. I co? No i widziałam, jak się Snajper całuje z Ashley. No.